Witamy w naszym specjalnym odcinku poświęconym Izbie Pamięci Violetty Villas w Lewinie Kłodzkim. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy z Krisem Siemińskim, przyjacielem i jedynym uczniem, z którym porozmawiamy o przyjaźni z Violettą Villas, o ich współpracy, ale także o historii różańca, który Violetta Villas otrzymała od Krisa, a który aktualnie prezentowany jest w naszej Izbie Violetty Villas w Lewinie Kłodzkim. Zapraszamy do odcinka. Bardzo ważnym etapem w karierze Violetty Villas była jej współpraca z warszawskim Muzycznym Teatrem Syrena, z którym podpisała pod koniec lat 70. kontrakt. Tam powstały dwie rewie, trzeci program i później ta słynniejsza <clears throat> Violetta, w których ona grała. Cały czas czyta się i słyszę opinię, że to był duży sukces frekwencyjny, jeśli chodzi o te przedstawienia. Dziś gościmy w Izbie Violetty Krisa Siemińskiego, wielkiego przyjaciela Violetty Villas i, jak się pisze, jedynego jej ucznia, który podarował nam do zbiorów Izby Pamięci Violetty Villas w Lewinie Kłodzkim serię zdjęć właśnie pochodzących z Syreny.
Syreny, tak.
Kris, mógłbyś nam coś powiedzieć o tej przyjaźni z Violettą Villas?
Przyjaźń była wielka w pewnym czasie. Poznała nas ze sobą Hanka Bielicka, która wymyśliła sobie, że zorganizuje Violetcie robotę, prawda? Nakłoniła Violettę, żeby uczyła mnie śpiewu. Byłem wtedy uczniem tak zwanego ogniska muzycznego na Profesorskiej w Warszawie. W pewnym momencie mówi do mnie: słuchaj, ale wiesz, ty tam się będziesz męczyć, oni nic więcej ciebie nie nauczą. Ty powinieneś muzycznie coś tak ciekawego robić, co ciebie po pierwsze nakręci, ale da ci też pewne możliwości. Ja byłem bardzo młodym człowiekiem przede wszystkim, prawda? I Hania zaprosiła mnie do teatru pewnego dnia, kiedy oni mieli jakieś próby i przymiarki. Zjawiłem się w teatrze. Postawiła mnie przed drzwiami pewnej garderoby. Ja nie wiedziałem, kto jest za drzwiami. To była niespodzianka dla mnie. Zapukała do drzwi, usłyszałem jakiś głos, że chwileczkę, i stoję po prostu. W międzyczasie Hania odeszła, bo miała zajęcia, prawda?
Po jakichś 10-15 minut, dla mnie to były wieki w ogóle, to trwało. Ja młody, niecierpliwy. Otwierają się drzwi, uchylają w sumie tak naprawdę i przez tę szparę widzę Violettę, którą znałem tylko z telewizji. Moje nogi się ugięły po prostu. Ciepło, zimno, zrobiło się. Myślę sobie, to jest niewiarygodne w ogóle, <laughs> że ja w tym miejscu i tak dalej. Violetta przez tę szparę mówi, że ja wszystko wiem, w ogóle nie przejmuj się, nie stresuj, ja wszystko wiem. Zaczęła naszą rozmowę tak naprawdę od tego, to przypomnij mi, jak się nazywasz. Ja mówię, że Krzysztof Siemiński. A okej, policzyła sobie, że jest jedno S, potem dwa razy jest S i pierwsze, co było najważniejsze, że w nazwisku jest pierwsze, była przesądna. A S po prostu była jakąś ważną literką, która jej coś robiła. Dom w Magdalence, w którym mieszkała, dla niej stworzyli ulicę specjalnie, którą nazwała Słoneczna. Słoneczna 2, tak.
Jest S.
Też S, tak.
No o tej przesądności to legendy krążą, to ten słynny czarny kot, który jej nie pozwolił zjawić się na rozmowie z Wajdą i w sprawie jej roli Lucy Cukier w Ziemi Obiecanej.
Tak, tak.
Przyjaźniliście się, ty bywałeś w Magdalence, tam, rozumiem, brałeś te lekcje śpiewu.
No tak, wielokrotnie, wielokrotnie, tak, wielokrotnie, tak. No w sumie przyjaźń się zaczęła później, kiedy bywałem już w Magdalence, kiedy przekonała się, że będzie mnie uczyła śpiewu, prawda? Więc <clears throat> jak już pojawiłem się w Magdalence, to też nie było tak zaraz. To wszystko trwało.
Musiało trwać.
Ona była w trasach. Oni strasznie dużo z Syreną wtedy po Polsce jeździli, nie tylko po Polsce, po świecie. Zresztą to było w sumie na krótko, bo jakiś rok, nasze poznanie przed tym słynnym ślubem w Chicago, prawda? Ale jakoś tak miesiąc później, po naszym pierwszym spotkaniu, pojawiłem się w końcu w Magdalence. No i zaczęły się te nasze lekcje. To też nie było tak hop siup, że ja sobie jadę do Magdalenki i od razu ona gra, prawda?
Ja sobie śpiewam, coś tam, pasaże jakieś ćwiczymy.
No właśnie o to chciałem zapytać, jak wyglądały te lekcje, bo też pisze się o Violetcie Villas, że ona miała słuch absolutny. Kazik opowiada, jak nagrywali wspólnie ten utwór Kochaj mnie, ja będę twoja, że jemu się wydawało, że w studiu, że ona po pierwszym wejściu i zaśpiewaniu, że jest super, świetnie, a tych prób, powtórek ona zrobiła 15, dopiero po którejś 15 uznała, że to jest to. I on do dzisiaj, jak opowiadał w wywiadach, nie mogę zrozumieć, gdzie jest różnica, ale tylko ona ją słyszała.
To jest to.
Ten słuch absolutny.
Tylko tak.
Mhm.
Tak było z nią, tak. Myśmy w tych czasach, kiedy ja do niej jeździłem, Wiolenia nagrywała płytę z kolendami. I ona dużo ćwiczyła w domu. Nasze próby też lekcje polegały na tym, że myśmy przerabiali materiał, który ona miała na przykład na scenie do zrobienia, prawda? Więc między innymi kolendy. I ona mówi, to słuchaj, tutaj rób drugi albo trzeci głos i tak dalej, bo chciała sobie tam z chórem w tle, między innymi. No to ty dorabiaj mi tutaj. W werandzie, która była przyklejona do saloniku w domu Violetty, stał fortepian. Nad nim wisiała jedna z krynolin na ścianie. To była wielka krynolina, tak jak podobna do tej, tak.
No tak.
I ona wisiała nad fortepianem na ścianie. Mnóstwo pelargonii, które były w oknach tej werandy, <clears throat> o które dbała zresztą, miała wielki szacunek dla zwierząt, roślin między innymi, tak, dbała o to. W salonie były palmy, prawda? I no, myśmy ćwiczyli te kolendy między innymi i Violetta ciągle coś jak gdyby wynajdywała, prawda, w tych utworach, że nie, jednak nie tak, że to zróbmy inaczej to. <laughs> Zanim pojechała na nagrania tych kolęd, to ona je tak wałkowała po prostu, bo cały czas jej się coś nie podobało. To były niuanse, to były naprawdę <laughs> jakieś drobiazgi.
Perfekcja wykonania, detal, to jest chyba cecha wielkiej gwiazdy.
Tak. Tak.
Ale mówiąc o kolendach, jakby dotykamy też innego jeszcze aspektu, który jest obecny tutaj na wystawie. Zwiedzający Izbę Pamięci Violetty Villas zobaczą zdjęcia, które ukazują, są związane z jej duchowością, religijnością, bo o tym aspekcie też nie możemy zapomnieć. A to będą zdjęcia z pielgrzymki, 87 rok. Ona razem z siostrą Wandą wybrała się w pielgrzymkę 2 lata po śmierci mamy Janiny, ale też mamy różańce.
Mhm.
I w tym jest jeden różaniec, który ty nam przekazałeś do zbiorów.
Ode mnie.
Jakbyś mógł o nim coś nam więcej opowiedzieć.
Różaniec ten ma niesamowicie długą historię, ponieważ mój brat, który jest zakonnikiem, franciszkanem, pojechał z pielgrzymką do Ziemi Świętej i tam nabył ten różaniec, na moje zamówienie oczywiście, prawda, że dla Violetty. On go kupił tam. Jakieś 2 miesiące później jechał z wizytą do papieża, naszego papieża, Jana Pawła II. I ten różaniec był poświęcony przez Jana Pawła II. I dopiero potem ja wręczyłem go Violetcie, podarowałem Violetcie. Po paru latach ten różaniec, kiedy Violetta odwiedzała mnie w moim mieszkaniu, zostawiła, niestety, modląc się w łóżku, pod poduszką, zostawiła, zapomniała o tym różańcu. I ten różaniec później znalazł się w moim posiadaniu. Oczywiście planowałem oddać go Violetcie, ale niestety <clears throat> różne życiowe tak zwane sytuacje uniemożliwiły mi, ale cały czas, Wioleniu, ja dojadę do ciebie oczywiście z tym różańcem i tak dalej.
Sytuacje, tak.
To była już końcówka życia Violetty. Ona odwiedziła mnie kiedyś w Toruniu, kiedy <clears throat> poprosiła mnie o zorganizowanie promocji płyty, ostatniej płyty na pocieszenie serca.
Tak, tak.
I kiedy żeśmy omawiali, w jaki sposób, gdzie, ja mówię, to może Teatr Wielki, publiczności nie zabraknie, prawda? Ona mówi, nie, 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 wiesz, ja nie chcę tej Warszawy, to za dużo zachodu, w ogóle zróbmy to u ojca Rydzyka, u ojca Rydzyka. <clears throat> Więc ja oczywiście w Toruniu miałem trochę znajomości. Wymyśliłem sobie, że w takim razie jest w przepięknej kamienicy na Starówce Empik, prawda? Dogadałem się z Empikiem, że tam pojedziemy i będzie podpisywanie płyty. Wcześniej była konferencja prasowa, jakieś materiały są w sieci z tego wydarzenia. Wynająłem Bentleya, pięknego Bentleya starego, który Violettę woził. To było specjalne pozwolenie w ogóle, że ten samochód mógł ją po Starówce, prawda, obwozić, bo tutaj hotel, tutaj był hotel, który był sponsorem i później jakaś tam kolacja była i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Ten Bentley ją między klubem Moskwa, w której była konferencja prasowa, zjechali się wszyscy najważniejsi dziennikarze z całej Polski w ogóle. Do takiego biednego Torunia, prawda? To było piękne wydarzenie. Zosia Czernicka zresztą prowadziła tę konferencję.
No i właśnie przy tej okazji Wiolenia zostawiła u mnie w domu ten różaniec. Ja bardzo chciałem jej oddać, ale ciągle coś nam przeszkadzało. Mijały miesiące, ja nie mogłem tutaj przyjechać do Lewina, bo miałem inne, że tak powiem, pilniejsze sprawy, <clears throat> ale oczywiście cały czas wiedziałem o tym, że muszę to zrobić. Po drodze się wydarzył niestety mało ciekawy ten koncert w Kielcach. Ja wcześniej pracowałem też, Wiolenia mnie poprosiła, że wiesz, mam za chwilę 50-lecie pracy artystycznej i chciałabym coś na tę okoliczność zrobić.
Pracy artystycznej.
Ja mówię, dobrze, to nie ma sprawy, zrobimy to. I ten jubileusz, ten benefis, <clears throat> tak zwany wielki, miał się odbyć w Warszawie. Tu wyraziła zgodę, że jednak będziemy organizowali to w Warszawie. Nie wiem, jak to się stało, że nagle coś takiego się pojawiło. Przez wiele miesięcy byliśmy odcięci, ponieważ nie dało się dodzwonić do Violetty.
No o tym wszyscy wspominają, tak, że gdzieś ta nastąpiła izolacja.
Telefon nie działał.
Na naszej ekspozycji prezentujemy kilka fotografii z tego benefisu. To był 14 luty 2011 roku, właśnie próba jakby świętowania tego jubileuszu 50-lecia pracy artystycznej.
Mhm.
Coś, co miało być fajnym wydarzeniem, takim naprawdę ciepłym, niestety okazało się dramatycznym ze względu na zły stan zdrowia artystki. Ja rozumiem, że ten, bo tak patrzę na ten różaniec, on z Ziemia Święta, Rzym, rozumiem, później Toruń, czy Lewin już tutaj, bo mieszkała, później Londyn, gdzie wyemigrowałeś i ostatecznie wrócił do Lewina.
Do Lewina, tak.
Do Lewina i można go zobaczyć na naszej wystawie. Chris, ja bardzo dziękuję za spotkanie. Mam nadzieję, że to nie jest koniec naszej współpracy, spotkań, koncertów i działań.
Też liczę na kontynuację.
Dokładnie.
Jeszcze można wiele zrobić, tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.